Nagroda specjalna burmistrza Ostrowi Mazowieckiej Jerzego Bauera. Włodarz Ostrowi Mazowieckiej postanowił uhonorować drużynę, która szkoli wielu młodych sportowców w kilku rocznikach. Tylko drużyna z rocznika 2011 wzięła udział w ponad 20 turniejach, wygrała rozgrywki ligowe w kategorii żaków i zajęła trzecie miejsce w finale rozgrywek Ciechanowsko-Ostrołęckiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej. Dodatkowo klub jest organizatorem jednego z największych turniejów w regionie dla młodych piłkarzy oraz zimowego mikołajkowego turnieju. Imprezy odbywają się regularnie i z roku na rok z coraz większym rozmachem, czego dowodem był ostatni rok 2019. Z pewnością klub dowodzony przez prezesa Pawła Skarwetowskiego i trenerów Akademii wychowa niejednego piłkarza, który będzie rywalizował w najlepszych drużynach w kraju. MKS Ostrowianka Ostrów Mazowiecka, dawniej UKS AP Ostrów Mazowiecka.
Dobry wieczór Państwu. Korzystając z okazji, chciałbym podziękować władzom miasta Ostrów Mazowiecka, panu Jerzemu Bauerowi, burmistrzowi naszego miasta. Chciałbym podziękować dyrektorowi MOSiR-u, panu Bartłomiejowi Pieńkowskiemu za udostępnianie nam boisk do treningu. Chciałbym podziękować panu prezesowi Pawłowi Skarpetowskiemu, który zaufał nam, trenerom, w prowadzeniu naszych zespołów. Chciałbym podziękować moim kolegom trenerom za wspaniałą współpracę między nami, że możemy cieszyć się z sukcesów naszych chłopców. Ale przede wszystkim chciałbym podziękować tu chłopcom, którzy są dzisiaj z nami, których nie ma, którzy reprezentują nasz klub na Na boiskach i życzyć im sukcesów za to, że nam zaufali, a my zaufaliśmy im. Dziękuję bardzo.
Na dzisiejszej gali otrzymaliście nagrodę specjalną. Jakie były wasze osiągnięcia największe w minionym roku?
Nagrodę, jaką otrzymaliśmy jako Akademia Piłkarska. W szczególności nasz rocznik 2005, którym jestem trenerem, awansowaliśmy i to jest naszym małym sukcesem do Mazowieckiej Ligi i naszym celem jest jak najlepiej reprezentować nasz klub, nasze miasto w tych rozgrywkach.
A jakie macie plany na przyszły rok?
Przede wszystkim rozwijać się jako akademia. Będą powstawać nowe roczniki, młodsze grupy. Chcemy rozgrywać, reprezentować nasz klub na turniejach w większych miastach, jak Warszawa, Białystok. Myślimy także o wyjeździe na turniej zagraniczny.
Z panem są, rozumiem, zawodnicy. Czy to filary zespołu?
Tak, akurat pozwoliłem sobie dzisiaj zabrać, można powiedzieć, kręgosłup naszej drużyny, którzy reprezentują rocznik 2005, w którym właśnie awansowaliśmy do wyższej ligi, ale ogólnie cały wkład, wszystkie sukcesy należą się i brawa dla całego zespołu.
Z tego miejsca możecie też kogoś pozdrowić, komuś podziękować. Zapraszam serdecznie.
Ja korzystając z okazji chciałem podziękować panu burmistrzowi za to, że nas zawsze wspierał. Oczywiście chodzi tutaj o wsparcie też finansowe, bez którego byśmy sobie tak nie pozwolili, żeby jeździć na turnieje, reprezentować Ostrów Mazowiecką. Chciałbym podziękować panu dyrektorowi Mosiru, panu Bartłomiejowi Pieńkowskiemu za to, że mamy gdzie trenować, zawsze nam udostępnia obiekty do treningu. Panu prezesowi Pawłowi Skarpetowskiemu, który zaufał nam, trenerom, daje nam wolną rękę, wspiera, pomaga. Oczywiście chciałbym podziękować też kolegom, trenerom, których reprezentuję tutaj dzisiaj i oczywiście wszystkim zawodnikom z naszej akademii, bez których byśmy nie istnieli i ich wkład jest tutaj dużym sukcesem.
My bardzo gratulujemy, życzymy również wielu sukcesów. Bardzo dziękujemy za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Również chciałbym podziękować tacie, że wspiera mnie w każdym meczu. Zawsze ze mną jeździ i zawsze mnie wspiera. Dziękuję.
Ja chciałem podziękować rodzicom i mojemu bratu za to, że mnie wspierają w rozwoju piłkarskim.
Również chciałbym podziękować mojemu tacie, mojej mamie, no i babci, która zawsze mnie wspiera.
Chciałbym podziękować moim rodzicom, którzy zawsze wspierają mnie w trudnych momentach.
Bardzo Wam dziękujemy, gratulujemy.